Witajcie w świecie Sprunki. Właśnie znaleźliśmy się w więzieniu tego fioletowego Sprunkiego o imieniu chyba Sky, jak się nie mylę. On się chyba tak właśnie nazywa. I jesteśmy w więzieniu i jak mamy się stąd wydostać? Jak widzicie, tam za bramą on krąży i chyba będzie chciał nas złapać. A, ej, jakiś, co to jest magicznego? Co to jest za magiczny przycisk? Wow, gdzie ja wpadłem w ogóle? Ej, Silver. Tego się nie spodziewałem. Co tu się właśnie wydarzyło, widzowie? Czy wy to widzicie? Więc zagrajmy w takim razie w to jednak. Jak już tu się <laughs> znaleźliśmy, siema, siema fioletowy, nie fioletowy mówię, siema szary, Sprunki, Silver. Ej, dobra, to było magiczne, jak widzowie myślicie. Ej, <laughs> co on tu robi? Co ten moja postać robi z Robloxowa? Zobaczcie, siedzi sobie na kibelku. Dobra, zagramy w takim razie, widzowie, w srebrną mapkę Sprunkiego. Mieliśmy grać w tamtą, ale cóż, skoro się tak wydarzyło, było jakiś ukryty poziom. Zlewelowaliśmy się w takim razie do magicznego poziomu. To jest chyba jakiś magiczny wow, co tu się dzieje? Punkt kontrolny. Jakieś magiczne przejście w ogóle. Graliście w tą grę? Jak nie, to koniecznie zagrajcie i zobaczcie, jakie jest magiczne przejście. Więc lecimy dalej, widzowie, zobaczymy, co tutaj w ogóle, widzowie. O, siema Ruda. Ej, Ruda, idzie ze mną, czy zostajesz? Siema graczu. Może to jest któryś z was gracz. Jak kogoś spotkałem z was widzów, to dajcie znać koniecznie w komentarzu, a ja lecę dalej z przygodami. Dobra, lecimy zobaczyć tego fioletowego Sprunkiego. Czy uda mi się przed nim uciec i wydostać się z tych... Wow, znowu labirynty. Fajny efekt jest zrobiony. Dobra, musimy się przedostać na drugą stronę w takim razie, więc podążajmy i zobaczmy, co nas tutaj czeka. Ej, mamy jakiś klucz, mamy go wziąć, tak? Wow, mam klucz. A, bo tym kluczem mogę rozwalać. Dobra, ale już go nie mam. Czyli to był jednorazowy klucz tak zwany. Wow, i znowu punkt kontrolny, jupi! Dobra, cieszymy się, super jest. Wow, jakie ponuraki z was. Dobra, spadamy, patrzcie, jest Sprunki. Silver Sprunki. Musimy otworzyć ten przycisk i uciekamy, uciekamy. Nie daj mi się, gdzie są schody? Poczekajcie, nie, tu są komórki jakieś. Komórki lokatorskie, o nie, nie, dostaniemy się tutaj, więc spadajmy, spadajmy, spadajmy szybko. Patrzcie, mnie prawie dogonił. Jaki ma śmieszny talerz na górze. Dobra, udajemy się szybko na górę, na górę, na górę, na górę, dobra. Uff. O nie, on nie dalej goni, nie, uciekamy w takim razie szybko przed nim. I on jeszcze skacze. No i co? Co mi zrobisz? <laughs> Zrezygnował. Jaki typek. Dlaczego on tak szybko zrezygnował? Dobra, to my udajemy się w takim razie, widzowie, dalej. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Tutaj jest wejście do kanałów jakiś, więc udajmy się tym kanałem. Przejdźmy dalej. Do wentylacji, dokładnie do wentów tak zwanych. Dobra. Jest kibel. Ktoś tu chodzi?
Nie, myślałem, że te sprunki mnie chcą zaatakować, one tylko tańczą, to i my potańczymy, możemy się pokręcić w kółko. Da, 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 tańczymy do sprunki, hla, la, la. Dobra. Wow, tu capi, uciekamy stąd. Co za kibel niedobry. Wow, tu nikt nie sprzątał. Ja mogę posprzątać, ale nie mogę wziąć tego. Dlaczego ja tego nie mogę wziąć? On posprzątał ten kibelek szybko, dobra. Więc ostatni. O, mamy łopatę, dobra. I uciekamy stąd w takim razie, widzowie, na dół. Szybko wykopujemy dół i spadamy stąd. Dobra. Kolejny punkt kontrolny. I gdzie ja jestem, widzowie? Gdzie ja jestem? W jakichś lochach czy czymś takim. O nie, tu jest lawa. Ja tu nie chcę zdecydowanie wpaść, bo inaczej zginę. Więc dobra, spróbujmy przeskoczyć na drugą stronę i zobaczymy, co nas na górze czeka. Te rzeczy są za robuxy, a robuxów standardowo nie posiadamy. Dobra, musimy się udać na drugą stronę. Jak wiadomo, ten most jest popsuty i możemy spaść na dół, więc nie spadajmy na dół. Wow, niebieski sprunki i jakiś bordowy z jakimś koszem na głowie. <laughs> Jak on ma kosz na głowie? Ej, co tam przemknęło? Czy wy to widzieliście, widzowie, to co ja? Tam coś przemknęło w ogóle. A, to kula, dobra. To musimy się udać, widzowie, tutaj na drugą stronę, ukryć się przed tą kulą. Zobaczcie, tu się chowamy w rożku, w rożku na rożku. I kula, dobra. Kula przemknęła, więc my udajemy się dalej. Nie czekamy już na nią. Dobra, schowaliśmy się. Znowu przemknęła kula, gitarka. Dobra, to lecimy dalej. O, już nie musimy dalej, bo tu już jest drabinka, po której możemy się wepsnąć na górę. Dobra, to już jesteśmy na górze. Wow, tu jest znowu ten sprunki. On nas goni. A tutaj chyba coś jest dokładnie. Tu musimy to nacisnąć. Ła, chyba mnie złapie. Chyba mnie złapie. O nie, jakim cudem my to uniknęliśmy, widzowie. Czy wy to widzieliście? Jaki sajen. Jak to nam się w ogóle udało? Ej, co tu jest w ogóle? Co tu się dzieje w ogóle? Zobaczcie. Czy ja mogę zejść na dół? On mnie tu nie dogoni? Czy wróci? Nie, on... O nie, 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 uciekamy. Ej, ten sprunki jest przerypany. Ale chciałem tu zobaczyć na dole. Zobaczcie, ekipa sprunków, ekipa sprunków. My też się tak możemy bujać jak oni. Dobra, więc lecimy dalej. Pozwiedzać ten świat srebrnego sprunkiego normalnie. Dobra. I dotarliśmy gdzieś. Tu możemy iść? Ej, nie, ale widać tak jakby można było. Ej, ja tu chcę iść, ja tu chcę iść. Dlaczego ja tu nie mogę iść w ogóle? No nie, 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 ja się nie zgadzam. Ja bym chciał tam wejść, pozwiedzać. Tam na dół nie spadamy w ogóle, nie? Okej, to idziemy dalej. Ej, tu jest przycisk.
To było dziwne. Można zrespić windę, ale po co? Jakbym spadł na dół przez przypadek? Raczej nikt nie chce skakać tutaj na główkę. Tam nie ma wody, to nie basen, zdecydowanie nie. I jest cała ekipa sprunkich. Dobra, tu jest kosz na śmieci. Ej, tu już byłem z drugiej strony, co nie? A tu nie mogę tego otworzyć. Siema, graczu. Ej, czego ty jesteś taki szybki? Daj sekret na szybkość, postoję ci na głowie. I co teraz? <laughs> Co tu się w ogóle wyprawia? O, kolejny gracz. Opam 991. Czy to ty, graczu? Jesteś moim widzem? Jak jesteś widzem, daj znać w komentarzu, czy byłeś moim widzem. Dobra, wypiłem. Pyszny. Wow, wow, wow. <laughs> Włączył mi się sklep. Wow, ej, włączył mi się, widzowie, sklepik i spadłem z tego. Przecież tak nie wolno. Dobra, to lecimy na turbo doładowaniu. Jak mamy innych graczy, to jest zdecydowanie fajniej. Siema, pograjcie ze mną, nie bądźcie tacy. A my skaczemy w takim razie wysoko i do góry. Wow, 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 za szybko. I spaliłem się, patrzcie. Spaliłem postać. <laughs> I znowu to samo. Czekajcie, musimy... No nie chcę. Ja w to nie chcę, dobra. Ja tak się nie zgadzam z wami. Dobra, maszerujemy. Czekajcie, bo ja jestem za szybki tutaj i czasami nie nadążam nad samym sobą. Moja postać jest zdecydowanie za szybka. Dobra, udało się. O! I napój energetyczny przestał działać, już jestem wolniejszy. Muszę się udać tam na górę. I raz, dwa, trzy, cztery, szybko łapami przebieramy. Dobra, jesteśmy dalej w jakimś magazynie. Czekaj, ja tu muszę wejść, tak? O, drabinka. Dobra, zawijamy drabinkę w takim razie, bo drabinka na pewno nam się do czegoś przyda. Tylko gdzie ja mam tą drabinkę zanieść? To jest jakieś więzienie, można tutaj rozmawiać przez telefon z osadzonymi, ale po drugiej stronie nikogo nie. Chociaż mogę odebrać... Czekaj, mogę odebrać telefon, czy nie? Nie, wydawało mi się, bo jak nie chcę, to... A, okej. O, <laughs> ja mu podałem drabinkę? Ej, dlaczego tak? Dlaczego to się tak brzydko dzieje? Ej, skleszczyłem się. Ej, zobaczcie, zawiesił mi się. Moja postać się tam zawiesiła i nie mogłem wejść w drabinkę. Ej, dobra, to ja muszę to przestawić w takim razie. Czekajcie, muszę sobie przejść inaczej. O, może tak trzeba. Dobra, udało się. Były małe perturbacje z tym wszystkim, ale się udało. I znowu ekipa, ekipa sprunki, ekipa sprunki. Dobra.
Pobawili, potańczyli, więc wyruszamy w dalszą naszą misję wydostania się z tego srebrnego świata sprunki, gdzie mnie uwięzili. Srebrny sprunki mnie normalnie tutaj uwięził i już sam nie wiem, jak mam stąd się wydostać. Przechodzę, przechodzę te korytarze, skaczę, <laughs> właśnie skaczę po tych rurach. Co chwilę ginę. O, patrzcie, właśnie tak. Tu mi podpowiadają, żeby coś wziąć. Ja tego nie mogę wziąć, bo nie chcę dać za darmo. A za darmo to uczciwa cena, a nie trzeba płacić za tylko same robuxy. Ej, dobra, idzie. A, tutaj, dobra, okej. Ej, poczekajcie, bo się znowu zawiesiłem. Teraz muszę pójść na górę. Dobra. Wskakujemy tutaj. A nie, spadłem. <laughs> To musimy powtórzyć. Powtórka z rozrywki, ze skakania. No szkórka wodna, no. Kurka, kurka, co tu się dzieje? Dobra, udało się. Uf, o, siema. Złotowłosa, gdzie uciekasz? Poczekaj. Ja sobie tylko włączę ten komunikat, bo mi przeszkadza. Bo mi dynda nad głową. Ej, gdzie ona jest w ogóle? A, tam na dole poszła. A ja muszę odkręcić. Czekajcie. A, tu muszę spać, dobra. Ej. Ej, pomóż mi, bo ja nie ogarniam. Gdzie mam iść? A, tam jeszcze jest, patrzcie. Dobra. Dobra, okej. Ej, poczekaj na mnie. Ziomalka, poczekaj, ziomalka. O właśnie, poczekała chyba na mnie trochę, tak mi się wydaje. Ziomaleczka poczekała na mnie chyba. Dobra, gonimy ją. Jak ona się nazywa? Dri, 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 co? Dri, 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 tra? Nie. Ucieka, dziwne imię ma jakieś. Jak się nazywasz? Dritiana. Dritiana. O nie. <laughs> Dritiana i spadłem. Spadłem na dół. I ona już chyba na mnie nie poczeka, bo sobie gdzieś pobiegła. A nie, jest tu. <laughs> Ty też spadłaś. <laughs> Ej, ona też chyba spadła. Dobra, udajmy się w takim razie na górę, tylko przede wszystkim wyłączmy ten komunikat, który mnie złości troszkę. Nie chcemy go. Dobra, teraz musimy się udać tu. I strzałeczka tam pokazuje, dobra. I boczkiem, boczkiem, boczkiem i do wentów w takim razie. Dobra, jesteśmy w wentach. Podróżujemy dalej. Dobra, mamy punkt kontrolny. Mamy wielki wentylator. Wow, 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 wow. Kurde. Za szybko i zła kamera. Za szybko i zła kamera. Dobra. Siema, sprunki, siema, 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 siema. Siema. Żebym jeszcze wiedział, jak wy się wszyscy nazywacie, to było fajnie. A jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu i zna wszystkie sprunki, możecie je wymienić w komentarzu, a ja je dam serduszka waszym komentarzom. Dzięki za uwagę i lecimy dalej z przygodami. Dobra, lecimy. Wow, jak wysoko w ogóle wyleciałem. Dolecę? Nie. Muszę jeszcze raz się wybić w takim razie. Dobra, okej, fajnie, fajnie, fajnie. Jeee, wleciałem, spoczko.
Lecimy znowu wentami. Wow, <laughs> cała ekipa sprunki. Ej, zobaczcie, tam jest kolejny srebrny sprunki. I on ma łopatę, srebrny szef kuchni. Dobra, srebrny szef kuchni. Ej, a ja muszę <laughs> Nie strzelaj do mnie. Zaraz ci pokażę, poczekajcie, tylko znajdę giwerkę. Mam giwerkę. A, przez to nie mogę strzelać. O, mogę teraz. <laughs> Srebrny sprunki dostaję. Srebrny... Ej, spadam stąd. Spadam, spadam. Ej, zawiesił się. Ej, ja mogę w ogóle zginąć, jak on do mnie strzela, czy nie? Ja jestem bardzo ciekaw w sumie, czy mógłbym... O, przyszła ta srebrna z włosami, która była wcześniej tam ze mną. Ej, uciekaj. <laughs> Ja nie chcę. Patelnią dostanę zaraz. Kto rano wstaje, ten patelnią dostaje. <laughs> Już nie dostanę patelnią. Je, pokonałem go. Dobra, luzik, arbuzik. I gdzie teraz mam iść? Siema. Alize 2288. Czy subskrybujesz mój kanał? Czy ty subskrybujesz mój kanał, czy nie? Pytam się. To zasubskrybuj. Nie bądź taki, więc skakuj na YouTubka i dawaj suba. A ja spadam stąd. Nara. O, przewrócił się. Dobra. Lecimy dalej. Mamy bazuczkę. Wow. <laughs> Co tu się w ogóle wydarzyło? <laughs> Wow. I dzień dobry, wylądowałem. Dzień dobry, sprunki. Pomarańczowy, biały, czarny i szary. I gdzie mamy się tu udać? Mamy się udać na górę, dobra. Wyjście. Dobra. Wow. O nie, tu są lasery. Jak w Mission Impossible, o nie. Nie chcemy ginąć, nie chcemy przez te lasery ginąć. Boom. The fiction. Dobra. Okej. Ej, poczekajcie, bo ja tu wiruję gdzieś, tylko... A, tu muszę, dobra. Dobra, udało się. Uhuhu, ale to było. Z wentów uciekliśmy, dobra. Teraz tu jest lawa. Ej, ja tam nie doskoczę. Jak ja mam wejść? Dobra, tu pokazuje mi strzałeczka, więc udajmy się na górę. A, okej, tu mamy podesty. Musimy ten podest wziąć, widzowie, koniecznie. I musimy go położyć o tu chyba. Tak, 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 zdecydowanie tak. Pięknie, pięknie, pięknie. Więc lecimy po kolejny podest. Dobra, mamy kolejny podest, więc lecimy.
Uff, udało się. Został jeszcze jeden. Obyśmy tego nie popsuli, bo nie chcemy robić tego wszystkiego od nowa. Dobra, mamy kolejny, więc lecimy. Dobra, zostało ostatnie. Udało się, yeah! Dobra, kolejny etap z głowy. A, nara. Ej, o nie, zobaczcie to. Mega wielki Silver pokonany, pokonany, yeah! A jak dotrwałeś do tego momentu, koniecznie zostaw łapkę w górę i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!